Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, te ostatnie nagrania jeszcze pokazują, no, to, że protestanci generalnie wywalają wszystkie jakiekolwiek praktyki, religijność, to wiadomo od dawna, ale widać tutaj, że i co po niektórzy, no właśnie katolicy, czy może sprotestantyzowani katolicy, no widać tutaj jakieś takie prokatolickie wpisy, ludzi, którzy chyba są związani z katolicyzmem, ale nie do końca rozumieją do koń- właśnie po co się w ogóle chodzi to na mszę świętą, po co w ogóle uczestnictwo w sakramentach. Ktoś mi tam pisał, czyli co, sednem mszy świętej jest po to, tylko to, żeby przyjść na nią. No nie, ja to właśnie potępiam, ale takie pytanie po wczorajszym nagraniu pokazuje, że po prostu kompletnie się nie rozumie wymiaru doczesnego i duchowego. Nie rozumie się rzeczywistości, którą widzimy w Kościele i nie rozumie się tego, co się przez rzeczywistość doczesną, widzialną, yy, dokonuje w rzeczywistości duchowej wiecznej. Po prostu yy, chyba nam brakuje yy, tego zrozumienia. Yy, moje machanie teraz ołówkiem, tak, teraz sobie macham ołówkiem i to machanie ołówkiem ma swoje odbicie w wieczności. Ja nie macham tutaj ołówkiem i to machanie ołówkiem nie kończy się tu na ziemi. Ono pójdzie za mną do wieczności. Rozumiecie to? Teraz sobie nim kręcę, to też za mną pójdzie do wieczności. To, co robimy i jak robimy, wszystko będzie za nami przed Chrystusem rozliczone. Czyli pójście na mszę świętą to jest jedno, ale uczestni- jak uczestniczymy w tej Eucharystii, to jest drugie. Pójście do spowiedzi to jest jedno, ale jak się spowiadamy, to jest drugie. I z jednego, i z drugiego rozliczy nas Bóg. Bo może się okazać, że idziemy na, do świętszej Eucharystii i do świętej spowiedzi w sposób świętokradzki. Tak? Czyli to świętokradztwo, oszukiwanie księdza, przyjmowanie Komunii Świętej, ciała Chrystusowego w stanie grzechu śmiertelnego będzie nam rozliczone w niebie, znaczy w dniu sądu. Będzie to wszystko rozliczone.
Po co chodzimy na Eucharystię? No ktoś chyba pani Jola mi mówi, czyli co, sednem pójścia na Eucharystię jest to, żeby być na Eucharystii. Nie. Właśnie ja to wczoraj potępiałem i zastanawiam się, skąd taki wniosek. Przyjście na mszę po to, żeby przyjść, jest, e, no właśnie, jest tym, czym jest. Jest złą postawą człowieka. Złą i Kościół to potępia. Odbębnić, by odbębnić, tak? To skąd takie pytanie? Sens, sensem przyjścia na Eucharystię jest po to, żeby w wieczności być z Chrystusem w niebie. Moje uczestnictwo w dzisiejszej Eucharystii, tak? Choć jest piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Kościół Świętej Elżbiety, Chicago, konkretne miejsce, konkretna parafia, konkretna ulica, konkretny ksiądz, konkretna godzina, tak? To ta konkretna godzina, konkretny kościół, konkretna Eucharystia po hiszpańsku pójdzie za mną do wieczności. I to, jak w niej uczestniczyłem, będzie mi pokazane w dniu wie-, w wieczności. Tak? Jeżeli byłem godny przyjęcia Chrystusa i godnie uczestniczyłem, to to bycie godnym na dzisiejszej Eucharystii, bycie godnym uczestnictwa w dzisiejszej Eucharystii pójdzie za mną do wieczności. Wszystko to, co tu robimy, idzie za nami. No to chyba jest niezrozumiałe, stąd domyślam się, że taka płytkość jest zarówno w protestantyzmie, bo w protestantyzmie w ogóle tam nie można mówić o jakiejś płyciźnie, to to jest w ogóle e, tam żadnego poziomu nie ma, nie? Ale jeżeli w katolicyzmie właśnie jest takie podejście, to właśnie to jest powodem naszego uczestnictwa w sposób taki powierzchowny, w sposób taki płytki, miałki, taki odstać, by odstać, bo babka przyszła, bo sąsiadka zobaczy, albo tak, no bo tak się nauczyłem, nie? To takie uczestnictwo właśnie jest wynikiem tego, że nie rozumie się, czym jest Eucharystia, po co się tam w ogóle przychodzi. Nie potrafi się połączyć, że moje uczestnictwo dzisiaj jest zapisane w wieczności. Może jak właśnie się zacznie uświadamiać, że każde nasze przekroczenie progu Kościoła, czy to na, na Najświętszą Ofiarę, czy to na jakieś nabożeństwo, czy na osobistą modlitwę, idzie za nami w wieczności. Żadna Najświętsza Eucharystia, żaden sakrament Tak? Nie został dany przez Boga i po to, by był zamknięty tylko tu w tym życiu doczesnym. O, masz i proszę bardzo, czy się wyspowiadałeś dobrze, czy źle, czy się w ogóle nie spowiadałeś, nie ma to żadnego znaczenia, bo to jest tylko tutaj do życia. Umrzesz i to już wszystko będzie nieważne. Nie, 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 nie. Może właśnie dlatego wszystko olewamy. Jest w nas ta tendencja olewania, odklepania, odstania, yy, odpłukania w dechę i, i, i koniec, nie? No właśnie, może właśnie dlatego, że nie wiemy, że to wszystko jest ku wieczności. Że każda Eucharystia, każda spowiedź, każde uczestnictwo w nabożeństwie, czy nasza prywatna modlitwa w Kościele przygotowywuje nas, albo inaczej, powinna nas przygotowywać do głębszego umiłowania Chrystusa, do głębszej, do wzrostu w świętości, by ostatecznie przygotowała nas i, stawi, i uczyniła nas godnymi odziedziczenia boskiej chwały. Po to są sakramenty. Po to są łaski związane z każdymi sakramentami. One wykraczają poza teraźniejszość, one wykraczają daleko poza ten świat, sięgają wieczności. W przeciwnym razie Eucharystia, sakrament bierzmowania, chrztu, yy, spowiedź czy namaszczenie chorych, to by było psu na budę. Tak, dokładnie, to by było psu na budę. Jeżeli e, ja bym tylko poszedł do spowiedzi albo uczestniczył w Eucharystii i, i co, wychodzę w kościele i, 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 i co? I to miałoby się <laughs> ograniczać tylko do tego świata, to faktycznie to by było strata czasu. Faktycznie można by tak było iść, odstać pod drzewem, nie, i przegadać tam może z kumplem, bo to by nie miało żadnego sensu większego, nie? Ale Eucharystia wywyższa nas do chwały nieskończonego życia w Królestwie Niebieskim i początek tego życia dzięki Eucharystii mamy już tu na ziemi.
Tak samo spowiedź święta wywyższa nas do przebitego boku Chrystusa. E, spowiedź święta, tak. Chrystus nas wywyższa przez uzdrowienie. Chrystus zalewa nas olejem i umacnia nas na jutro do walki, abyśmy dzięki tym zabiegom przez spowiedź osiągnęli życie wieczne, czyli wszystko jest ukierunkowane i sięga wieczności. Wszystko sięga wieczności, a sakramenty wprowadzają nas już w tą rzeczywistość wieczności tu na ziemi. Tak jak się mówi, że tu na ziemi jest piekło, nie? I faktycznie człowiek może stworzyć sobie piekło i sobie je tworzy, prawda? Tak samo może sobie człowiek tutaj tworzyć zalążek nieba. I on jest. Czy człowiek sobie tworzyć? Chrystus dał nam tą rzeczywistość, e, która jest zalążkiem Królestwa Niebieskiego, ale człowiek właśnie wiedząc o tym, dzięki e, łasce Bożej i jego osobistym wysiłkom może już żyć w tej rzeczywistości niebiańskiej, tak jak praktycznie wszyscy święci tak żyli, nie? Niezależnie od epoki, kraju, wszyscy święci, jeżeli się czyta ich pisma, no to mówią, że tutaj doświadczają już nieba, nie? Mimo grzesznej natury, mimo grzechu, mimo słabości, to i tak y, doświadczają tu w sposób oczywiście ograniczony, tak? Ale doświadczają już chwały przyszłego wieku. Oni mogli, my też możemy. Ale jak możemy doświadczać chwały przyszłego wieku, jeżeli my nie wierzymy w to, że to, co Chrystus nam daje w Kościele i przez Kościół, sięga wieczności? Jeżeli my, my przystępując do sakramentów świętych, po mszy świętej myślimy, o, skończyła się msza, skończyło się wszystko, nie? Ksiądz klepnął w dechę, już, jest, już jestem właśnie święty, już, już, już koniec, tak? No nie. To jest początek nowego. Początek nowego ku życiu wiecznemu. Może właśnie, żeby pogłębić naszą świadomość, w czym uczestniczymy.
Tak? Nasza przynależność do Kościoła rzymskokatolickiego też nie jest tylko po to, żeby sobie być, żeby w razie w dniu ślubu pokazać o zaświadczenie, że byłem ochrzczony, że byłem u komunii, tak? Bo to to pies drapał. Ale po to się jest w Kościele, żeby żyjąc w Kościele i przyjmując to, co Bóg nam daje w Kościele, przez Kościół osiągnąć życie wieczne, a nie żeby w dniu ślubu pokazać zaświadczenie, że się było u chrztu i bierzmowania, nie? Bo to, czy... No właśnie, to jest taki wymiar ziemski, nie? Dziecko idzie do, do, do chrztu, no to tam też rodzice muszą pokazać e, papiery, że mają sakrament e, małżeństwa, kościelny ślub, nie? No to takie rzeczy, nie? Ale nie po to się jest w kościele, żeby księdzu pokazywać papierki. Nie, nie po to. Po to się jest w kościele, aby karmić się Chrystusem, bo po to się jest w kościele, aby będąc w kościele tkwić w Chrystusie. Czyli znów sięgamy tutaj tej rzeczywistości wiecznej, bo Chrystus jest rzeczywistością wieczną i nieskończoną, będąc zakorzenieni w Kościele, który jest Jego ciałem, czyli będąc zakorzenieni w Nim, już sięgamy wieczności. Tak? Czyli nie jesteśmy w Kościele po to, żeby sobie być w Kościele, tylko jesteśmy w Kościele po to, żeby przez bycie w Kościele, czyli w ciele Chrystusa, wszczepione w Chrystusa, osiągnąć Królestwo Niebieskie. Królestwo Boże jest pośród was, czyli Kościół realizuje tutaj tą, tą rzeczywistość Królestwa Bożego realizuje się przez Kościół. Życie Chrystusa i przez Chrystusa realizuje się w Kościele przez sakramenty, przez które Chrystus udziela nam siebie, udziela nam swoich łask. Tak? I to wszystko jest ukierunkowane na wieczność. To wszystko sięga wieczności. Każdy, każde przystąpienie do jakiegokolwiek sakramentu jest kotwicą, która przebija zasłonę i sięga wieczności. I łaska związana z tym sakramentem sięga wieczności. Tak?
Wszystko, co Bóg daje, sięga wieczności. Bo Bóg nie daje czegoś tutaj, w tej naszej ziemskiej rzeczywistości, co by nie było ku naszemu zbawieniu. Bóg nas nie karmi sobą tylko po to, by zdrowo umrzeć i zdrowym iść do, do, do piachu. Bóg nas nie jedna z sobą po to, żeby umrzeć w komforcie psychicznym. Tak? Ja mam psychiczny komfort, mam spokój ducha, nie? To tam Bogu lata koło ucha. Nasze tutaj komforciki. Po to Bóg ustanowił spowiedź, abyśmy umierając w Nim mogli osiągnąć życie wieczne, a nie żebyśmy sobie mogli umrzeć w błogim pokoju i skończyć dwa metry pod ziemią i koniec. Musimy, moi drodzy, zacząć dostrzegać, bo widzę, że chyba to się wielu, wielu osobom przyda, że wszystko to, co jest w Kościele rzymskokatolickim, nie mówię tu o żadnych garażach, tylko rzymskokatolickim Kościele. Wszystko, co nam Kościół daje, co nam Chrystus daje przez Kościół. Wszystko to, w czym uczestniczymy, sięga wieczności. I nic nie jest tutaj tylko po to, żeby się tu zaczęło i tu skończyło. Bo takich doczesnych rzeczy to mamy pełno. Włączyć se film, który się tu zacznie i za dwie godziny się skończy i koniec. Ale Chrystus nie daje nam półtorej godzinnych filmików, żeby się skończyło i koniec, skończyło się i umywamy rączki, idziemy do domciu. Nie. Jeżeli tak podchodzimy do sakramentów, to właśnie stan naszych serc jest taki, jaki jest. Płycizna, mielizna, często zgnilizna, bo jest niezrozumienie, ignorancja i działanie z automatu. Nawet jeżeli msza święta zawsze jest taka sama, tak? To jednak to nie jest automat.
Bo Chrystus, jeżeli świadomie uczestniczymy w Eucharystii, Chrystus przychodzi do nas w każdej Eucharystii z czymś, co potrzebujemy w danej chwili. Czyli łaska jest inna. Łaska jest ta, którą w danej chwili potrzebujemy. W tą niedzielę potrzebowaliśmy innej łaski niż tydzień temu, a za tydzień Bóg tam pewnie da taką łaskę, która nam za tydzień będzie potrzebna. I ta łaska też będzie ukierunkowana na wieczność. Zastanówmy się nad tym, jak my traktujemy nasze życie tutaj. Czy wszystko jest ukierunkowane na cztery dechy i dwa metry pod ziemią? Bo jeśli tak, no to święty Paweł to puentuje, jesteśmy bardziej godni politowania niż ludzie na świecie, tak? Jeżeli tylko tutaj do tej ziemskiej rzeczywistości ograniczamy naszą wiarę. Ale Chrystus zmartwychwstał i przez wiarę sięgamy wieczności i wszystko to, co w wierze robimy, sięga wieczności. Zastanówmy się nad tym. Pozdrawiam.